Ponad 50 uczestników podzielonych na 13 drużyn wzięło udział w grze terenowej Uliczkami Lwowa. Tym razem lwowska młodzież chodziła po mieście w poszukiwaniu kolejnych wskazówek na temat pewnego lwowskiego batiara.
Tytułem gry jest Ballada o pewnym batiarze. O jakim mianowicie batiarze, czy była ta osoba rzeczywiście batiarem, dowiemy się w trakcie gry. Nie otwieramy jeszcze naszym zawodnikom tą informację.
W grze terenowej wzięli udział uczniowie ze szkół nr 10 im. Świętej Marii Magdaleny i nr 24 im. Marii Konopnickiej z polskim językiem nauczania, młodzież z lwowskich liceów, piłkarze dziecięcej szkółki Pogoni Lwów i inni.
Jesteśmy z 24 szkoły, nasza drużyna nazywa się Lwy i dzięki nauczycielom jesteśmy teraz tutaj i będziemy uczestniczyli w tym kweście.
Jesteśmy drużyną Kamieńczyk. Przyszliśmy na tą grę terenową po raz siódmy raz.
Możemy dużo czego dowiedzieć się o Lwowie, o historii Lwowa. Zawsze są jakieś ciekawe zadania.
W czasie gry uczestnicy mieli dużo frajdy i zabawy. Przy jednym z punktów musieli samodzielnie zrobić gofry z bitą śmietaną i jak najszybciej je zjeść. Różnica pomiędzy zwycięzcami a ostatnią drużyną wyniosła około 20 minut. Najszybciej dotarł do mety zespół LKS składający się z rodziców i dzieci szkółki piłkarskiej Pogoni Lwów.
Bardzo się cieszymy, że wygraliśmy. Cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w tej grze terenowej.
Przy wspólnym grillowaniu wszystkim uczestnikom wręczono pamiątkowe dyplomy i atrakcyjne nagrody. Po zakończeniu kwestu okazało się, że tym nieznanym batiarem był znany polski aktor i piosenkarz Jerzy Michotek, nazywany też bardem polskiego Lwowa. Gra terenowa Ballada o pewnym batiarze odbyła się w ramach ósmego przeglądu najnowszych filmów polskich pod Wysokim Zamkiem we Lwowie.